Siema, byłem ostatnio w Actionie, potrzebowałem, czy tam Action, nie wiem, jak to się wymawia, potrzebowałem zakupić kilka rzeczy do domu i trafiłem na zupki chińskie, więc trzeba się za nie zabrać jako naczelny smakosz tiktokowy zupek chińskich. Coś takiego, Noodlicious, podobno ma to być pikantny Korean Ramen Style, Limited Edition, Super Hot and Spicy. Zobaczymy, czy da popalić, czy nie bardzo. Jeżeli chodzi o wartości odżywcze, gdzieś to tu mamy. Tutaj mamy 95 kalorii na 100 gramów, ale to jest gotowego produktu. Na 100 gramów przygotowanych, tak jest. I jak to się robi? Nie wiem. Tu będzie? Coś tutaj mamy napisane. Instrukcja przygotowania jednej porcji makaronu. 300 ml, czyli razy to 100 kalorii, jakieś 300 kalorii to będzie miało. Zobaczymy. Jestem mega ciekawy. Dobra, zalałem, odczekałem 3 minuty, tak to się prezentuje. Nie wiem, czy nie za dużo wody nalałem, ale zobaczymy. Pachnie bardzo ładnie. Zjadłem i muszę przyznać, że cholera jest pikantna. Z nosa pociekło. Czuję w ustach, że pali, pali. Dobra, pieprzna. Czuć bardzo mocno ten pieprz. Troszeczkę na samym początku najbardziej trochę mnie brało na kichanie, ale jak rozmieszałem trochę lepiej, to naprawdę daje popalić zdecydowanie. Bardzo dobra zupka. Do polecenia, do powtórzenia jak najbardziej. Będziecie w Action, Action, czy jakkolwiek inaczej to będziecie chcieli wymawiać. Weźcie sobie. Jest jeszcze druga taka sama, ale nie w takim pudełeczku, tylko taka do talerza. Też ją będę próbował w najbliższej przyszłości. Ale przyznam, że daje popalić, daje jak najbardziej do powtórzenia. Ja uwielbiam pikantne, więc jak najbardziej będzie kupowana ponownie. W skali od 1 do 10 dla mnie dziewiąteczka. Fajna, pikantna. Makaron też naprawdę fajny. No kurczę, muszę się dojść do siebie. Ale polecam, polecam. 9 na 10. Kciuk w górę. Powtórzę na 100%. To by było na tyle. Pozdro.